Siemanko, z tej strony Viper, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Jesteśmy na For Life'ie, oczywiście w M T A. I generalnie wczoraj, czyli w sobotę, weszła nowa praca, jest nią Nurek, jest to praca sezonowa, dostępna w każdą porę roku oprócz zimy. Postanowiłem ją dzisiaj pokazać oraz również przybliżyć wam kilka nowości, które weszły przez ten weekend, ponieważ no naprawdę dosyć intensywnie te aktualizacje wchodziły ze względu na siódme urodziny serwera, które się odbywały, była masa eventów, była właśnie masa aktualizacji. Także bez przedłużania ja już wsiadam w swoje auto, jest to Banshee. Z nim na pewno pojawi się jeszcze nie jeden odcinek. A dlaczego? No dlatego, że na razie jest zrobione tylko pod względem wizualnym oraz ma licznik. A nie ma jeszcze zamontowanych wszystkich upów mechanicznych, żeby szybciej sobie jeździło. I od razu jak tutaj włączyłem H U D, to możecie zobaczyć, że on również się zmienił. Jest on teraz taki w lepszej jakości, ogólnie jest trochę schludniejszy moim zdaniem. Zmienił się radar, czyli ta minimapa, oraz zmieniła się również mapa pod F jedenaście. Jest również inny system wyświetlania domków. Jak teraz sobie raz wciśniemy i, i przytrzymamy, to mamy pokazany nasz dom oraz te wolne. Teraz chyba akurat nie ma. A jak wciśniemy je dwa razy, to pokazują nam się wszystkie blipy domków dostępnych na serwerze. Tak mówię, żeby nikogo czasami to nie zdziwiło. Oprócz tego są również nowe spawny, to znaczy ten w Las Venturas na Red Sands East się zmienił. Zmienił się spawn na Ocean Flats oraz przenieśli ten w Los Santos na Unity Station. No i jak już jesteśmy w Palomino Creek, to mogę wam pokazać, że tutaj dodali oddział bankowy, tylko niech sobie ludzie przyjadą. O, tutaj jest bank, ładnie napisane. Można sobie wejść do środka, a tutaj jeszcze jest mechanik. No i właśnie w Palomino Creek na plaży znajduje się również ta nowa praca, czyli nurek. Także wjeżdżamy sobie, zaparkujemy od razu furkę. Trzeba tu pamiętać, żeby opłacić parking, ponieważ no, jest on płatny i Sara można nam odholować auto. Tego raczej nikt by nie chciał, dlatego sobie szybko opłacę, może być na godzinkę. No i okej, schodzimy sobie na dół. Tutaj mamy taką budkę, jest bankomat. I wbijamy sobie do tej budki właśnie. Możemy tutaj przekazać dowód osobisty. Jak widzicie, mamy tutaj poziomy. Ja na razie mam jeszcze pierwszy, chociaż sobie troszeczkę pracowałem. Na pewno sobie troszeczkę to podleweluję, bo naprawdę pracuje się fajnie. Także przyjmujemy zlecenie. I możemy poczekać sobie teraz na łódkę, która zrespi się gdzieś tutaj. Wygląda to tak samo jak przy pracy śmieciarek. Trzeba troszeczkę poczekać i zależne to jest od tego, ile osób aktualnie czeka na łódź. Ja mam jeszcze taką półprzeźroczystą wodę, po to, żeby łatwiej móc zobaczyć, co jest pod nią. O, jest już łódka. Wsiądę sobie i jeszcze Wam mogę sprzedać poradę, że możecie wejść w ustawienia, bindy oraz tutaj jak macie sprint, zbindować sobie go pod scroll w górę oraz scroll w dół. To Wam ułatwi, e, pływanie oczywiście pod wodą. No i okej, pod F jedenaście teraz mamy blipy.
Takie strefy zielone wyznaczone, gdzie musimy poszukać beczki pod wodą i ją wyłowić. Także pojadę sobie do pierwszego punktu, który jest najbliżej. Ich ogólnie respi się dziesięć, a teraz mam na mapie osiem, ponieważ gdy już na przykład zbierzecie pięć punktów i wtedy zakończycie pracę, rozpoczniecie ją ponownie, to zostaje wam na mapie tylko pięć. One się ponownie rozlosowują dopiero gdy zbierzemy wszystkie z mapy, które mamy wyznaczone. I wtedy po wyłowieniu tej ostatniej beczki rozlosowują nam się z automatu nowe punkty, bez konieczności rozpoczynania pracy na nowo. Także to jest jeden nerf, który wszedł już od soboty. Nie chciałem tego nagrywać od razu, dlatego nagrywam w niedzielę wieczorem, po to, żeby właśnie troszeczkę odczekać. Generalnie to tak samo zainteresowanie pracą było bardzo duże. Był tutaj troszeczkę ścisk taki, a teraz już myślę, że wszystko powoli ochłonęło. I okej, zbliżamy się do tej strefy. Jak już słyszycie, mamy tutaj takie pikanie. Teraz jak ja sobie spojrzę pod wodę, to o tutaj po lewo mam beczkę, po którą właśnie musimy zanurkować, żeby ją wyłowić. Jak mówiłem, mam tą podmiankę wody wgraną, dlatego z łatwością mogę ją zauważyć. Zarzucamy sobie kotwicę. Tak polecam robić, nie trzeba, ale nie odpłynie nam wtedy łódka. No i nurkujemy i przez zbindowanie sobie sprintu na scroll możemy tylko scrollować sobie nieprzerwanie w górę i w dół, przez co nam postać płynie szybciej niż jakbyśmy trzymali spację, a nie trzeba tej spacji tak spamować. No i jak widzicie, mamy sto siedemdziesiąt P L N za taką beczkę. To są właśnie zarobki z Premium Plus, jest tak sto siedemdziesiąt, czasami sto osiemdziesiąt i troszeczkę wyżej za jedną taką wyłowioną beczkę. Także nie jest najgorzej. Nie wiem, jak teraz wyglądają stawki, że tak powiem, godzinowe w tej pracy, ile można przez jedną godzinę zarobić, bo jeszcze nie pracowałem tutaj godziny po tych nerfach wszystkich, ale wiem, że jeszcze wczoraj można było ogarnąć tak około pięć tysięcy za godzinkę, to naprawdę całkiem nieźle jak na pracę, która nie ma wymagań i która jest dostępna od początku gry. Oczywiście wiadomo, że to nie jest ten sam próg zarobkowy co na kopalni lub na kurierze, lecz myślę, że jest też naprawdę całkiem w porządku. No i oczywiście jako nowy gracz od razu można sobie przejść tutaj i mieć bardzo fajny zarobek na tym pierwszym poziomie. I okej, zbliżam się do drugiego miejsca. Od razu widzę beczkę, więc sobie zrzucam kotwicę i nurkuję po nią. No i tak właśnie wygląda tutaj praca. To nurkowanie i wypływanie z powrotem na powierzchnię jest tym najmniejszym etapem i trwa najdłużej, ale ogólnie zarobki fajnie to rekompensują. Teraz na przykład prawie sto osiemdziesiąt P L N za beczkę, więc jest to w porządku. No i okej, myślę, że już sobie tego kursu nie będę na razie kończył, zrobię to później. Także wracam na Palomino Creek po to, żeby zakończyć pracę. Można też zrobić to przez ukośnik zakończ pracę tak. Wtedy łódka Wam automatycznie znika, skin się zmienia na ten poprzedni i praca jest zakończona. Możemy to zrobić w każdym miejscu, ale jest również od tego specjalna strefa wyznaczona w miejscu, gdzie zaczynaliśmy pracę i tam właśnie się udam, bo i tak mam auto na parkingu. Może po odcinku jeszcze sobie tutaj troszeczkę popływam.
Ale chciałem wam tylko tak szybciutko przybliżyć, jak wygląda właśnie zarabianie tutaj. Ogólnie moim zdaniem jest to mega chilloutowe, płyniemy sobie łódką, tutaj sobie zanurkujemy raz na jakiś czas. Bardzo fajne, tylko właśnie minus jest z tym, że jak na przykład, tak jak w moim przypadku, macie punkt przy Mount Chiliad, to musicie do niego dopłynąć, albo wam się po prostu punkty nie zresetują. Także jest to zdecydowany minus, no ale wiadomo, że też zbyt kolorowo nie może być. No ale wiecie, też jak nowy gracz sobie wejdzie i ma od razu pracę, na której zarabia prawie sześć tysięcy na godzinę, to też jest całkiem niebezpieczne. No ale myślę, że na wyższych poziomach może być naprawdę opłacalna ta praca. No i jak już mówiłem, jest naprawdę przyjemna. No i okej, dopływam sobie już tutaj do zatoczki w Palomino. I teraz, żeby zakończyć pracę, możemy wpisać komendę, tak jak Wam mówiłem wcześniej, albo podpływamy sobie tutaj na tył, mamy wyznaczoną strefę do zakończenia pracy, wpływamy sobie w nią i klikamy F, żeby wysiąść z łódki. Od razu ona znika właśnie, praca zostaje zakończona. No i to by było w sumie na tyle, tak się właśnie pracuje. Niestety nie będzie pokazanych statystyk pracy na forum, nie będzie tej topki takiej zrobionej, a to oznacza, że na przykład dla top jeden osoby w miesiącu nie będzie dodatkowych zarobków na następny miesiąc. W sumie trochę szkoda, bo jednak to trochę daje, a ci ludzie, którzy starają się o te top jeden, mieliby fajne wynagrodzenie. Ale no nic, to by w sumie już było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, możecie wbijać tutaj częściej, bo zamierzam sobie robić dość regularnie te wszystkie filmy. Tak jak mówiłem, niedługo możecie się spodziewać troszeczkę tuningu Banshee, które widzieliście wcześniej. No i co, myślę, że to już wszystko, co miałem powiedzieć, także dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.